Trading na rynku Steam to coś, co może przynieść spore zyski, zwłaszcza dla osób z małymi budżetami. Co ciekawe, im większy budżet, tym trading staje się coraz trudniejszy, ponieważ ciężko znaleźć wystarczającą liczbę przedmiotów do obrotu. Jak więc tradować bezpiecznie i skutecznie? O tym dowiesz się w dzisiejszym odcinku serii Inwestuj jak Pro. Cześć, ja nazywam się Szymon, a to kanał, na którym rozmawiamy o inwestycjach na rynku Steam. Jeśli chcesz dołączyć do grona naprawdę dobrych inwestorów, zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, aby żaden nowy film Cię nie ominął. Uważasz, że ten odcinek przyniósł Ci jakąś pomoc i czegokolwiek Cię nauczył? Zajrzyj na playlistę Inwestuj jak Pro, którą znajdziesz na moim kanale, gdzie znajdziesz jeszcze więcej przydatnych informacji na temat inwestowania na Steamie. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu. Czym jest trading? Wiele osób myśli, że trading to losowe wymienianie się z przedmiotami w nadziei, że uda nam się cokolwiek zarobić. W rzeczywistości wygląda to zupełnie, ale to zupełnie inaczej. Trading polega na wyszukiwaniu ciekawych, czasami źle wycenionych przedmiotów i obracaniu nimi z nawet czasami dużym zyskiem. Ale jak to działa? No bo to wszystko ładnie brzmi, ale no pytanie zawsze brzmi, jak to działa. Jeśli zastanawiasz się, z kim będziesz wymieniać swoje przedmioty i gdzie znajdziesz chętnych do wymiany, to odpowiedź jest po prostu banalna. Platformy do wymiany skinów z botami. Jedną z takich stron jest pirateswap, która jest sponsorem tego odcinka. Ale podobnych stron jest mnóstwo i to ty wybierz, która tobie najbardziej pasuje. Dla mnie najlepsza jest pirateswap, znajduję tam po prostu najwięcej okazji.
Chcesz wymieniać lub kupować skiny po najniższych opłatach? Mam dla Ciebie świetną informację, ponieważ sponsorem tego odcinka jest pirateswap. Jest to strona, na której możesz kupować i wymieniać swoje skiny, a także wyszukiwać różnych przedmiotów z naklejkami. Wystarczy wpisać nazwę naklejki, a pojawi Ci się masa skinów z taką naklejką. Takie skiny bardzo często mają też overprice'a, więc można je spróbować sprzedać albo nimi grać. Na stronie są dostępne też różne metody płatności, a z moim kodem CS Inwestycje macie 35% bonusu do depozytu. Oznacza to, że na przykład kupując skrzynkę ukąszenia węża, kupujecie ją po znacznie niższej cenie, niż byście robili to na Steamie, oczywiście pod inwestycje. Transakcje trwają minimalnie kilka sekund, a skiny trafiają od razu na wasze konto, ponieważ strona korzysta z botów. Moim zdaniem to najlepsza platforma do wymiany swoich skinów, bo znajdziecie tam wszystko, od Holy po Dragon Lory i mnóstwo skrzynek, czy też skiny o bardzo niskiej wartości. Więc jest tu wszystko dla wszystkich. Link oczywiście w opisie.
O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o zarabianie na różnicy cenowej. Takie platformy wyceniają przedmioty za pomocą botów, które analizują dane z rynku Steam. Jednak boty te mają pewne opóźnienie w analizie ceny i właśnie to opóźnienie jest dla nas kluczowe. Pozwala to nam zarobić dzięki tej różnicy cenowej. Dajmy taki jeden przykład. Skin MP9, rubinowa zatruta strzała Well Worn. Cena na stronie to 5,18 zł. Cena na rynku Steam to 8,34 grosze. Po nagłym wzroście 23 listopada.
Buy ordery, które stoją na Steamie, są rzędu 6 zł 64 groszy. Bot na stronie jeszcze nie zaktualizował ceny skina, więc mogę go kupić tutaj taniej. W ciągu kilku dni cena na stronie wzrośnie do poziomu Steamowej, a może nawet trochę jeszcze wyższej, zależy, jak to tam procentowo sobie liczą. Jeśli kupię go teraz za 5,18, a sprzedam go po zaktualizowaniu ceny, najprawdopodobniej zarobię coś w okolicach jednej złotówki. Za jeden przedmiot kosztujący 5 zł daje mi to naprawdę duży profit. Ale jak to wygląda w praktyce? Wyszukujemy przedmioty, które zyskują na wartości, na przykład po nagłym wzroście na Steamie. Kupujemy je taniej na stronie do wymiany, zanim bot zdąży zaktualizować ich cenę. Sprzedajemy je później z zyskiem, gdy cena na stronie zostanie zaktualizowana. Oczywiście nie musicie tego wpłacać z powrotem na stronę, możecie, jeżeli zysk Was satysfakcjonuje, możecie wstawić to na Steama lub na inny market zewnętrzny, z którego może nawet potem będziecie mogli wypłacić sobie pieniążki. Jak działać z jeszcze większym nastawieniem na zysk? Jest tu parę naprawdę dobrych inwestorów, którzy starają się wpłacać na takie strony skiny, które są źle wycenione. Biorąc znowu na tapetę pirateswap, przykład Negev Gruz. Cena na Steamie to 60 groszy. Cena na stronie pirateswap to 1 złotówka. A na zewnętrznych marketach możecie jego wyrwać już za 40 groszy. Kupując takiego Negeva na rynkach zewnętrznych za 40 groszy i wpłacając go nawet po tym fee na stronę, zyskujemy około 90 groszy za 40 groszy, to się chyba opyla. Poza tym możemy dalej to później manewrować na stronie i zrobić takie jeszcze i jeszcze większe profity. Zalety i wady tradingu z botem? Bo muszą być jakieś zalety i muszą być jakieś wady, no przecież to nie jest takie idealne. Bo jakby było takie idealne, to by wszyscy to robili, a ja bym nie musiał nagrywać o tym filmu. Więc jakie są zalety? Oczywiście automatyzacja. Wypłacasz przedmioty i możesz go łatwo wpłacić z powrotem. Bez problemu, z płynnością jakąkolwiek. W przeciwieństwie do innych inwestycji na Steamie, gdzie kupujemy mało płynny item i musimy później czekać dosyć sporo, tak samo jak sprzedajemy jakieś crafty, które potrafią się sprzedawać nawet 2 miesiące albo i dłużej. Drugą zaletą jest mały budżet. Trading jest świetny dla osób z małym budżetem, mających na przykład tylko 100 zł na inwestycje. Możesz osiągnąć zysk rzędu nawet 20% tygodniowo, jeżeli dobrze się postarasz. Wady to ograniczone możliwości skalowania. Na stronach do wymiany tygodniowo pojawia się kilka albo kilkanaście okazji takich naprawdę mocnych, a ich wartość to zazwyczaj przedmioty od złotówki do 15 zł. Oczywiście zdarza się też wymieniać droższe itemy, ale takie droższe itemy niezbyt często tak wystrzeliwują jak te tańsze. Przy większych budżetach, na przykład 15 tysięcy złotych, trudno znaleźć wystarczającą liczbę przedmiotów do obrócenia tego w jeden tydzień. Wręcz jest to praktycznie niemożliwe, jeżeli nie wypłacamy żadnego jakiegoś drogiego przedmiotu.
Jest to naprawdę dosyć spory minus i więksi inwestorzy nie powinni raczej w ten trading pakować całych swoich pieniędzy, tylko jakąś tam garstkę, a resztę trzymać w stable itemach. Drugą wadą jest czasochłonność. Trading wymaga sprawdzania nawet czasami wielu godzin jakiejś okazji i znajdowania jakichś fajnie źle wycenionych skinów. Oczywiście może nam tutaj pomagać jakaś wtyczka typu Steam Inventory Helper, ale no niestety i tak swoje musimy tam sprawdzić, bo taka wtyczka nie zawsze mówi nam prawdę i czasami przekłamuje rzeczywistość. Podsumowując, to trading na rynku Steam to skuteczny sposób na dorobienie sobie paru pieniążków. Szczególnie dla osób z mniejszymi budżetami, bo gdy mamy pakować tutaj 100 tysięcy złotych w jakiś trading i bawić się w boga tradingu, to raczej nam to nie wyjdzie. Operowanie takimi mniejszymi kwotami też jest dosyć spoko, bo możemy sobie wyrobić już jakiś budżet na start.